Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Dzisiaj zapraszam Was na pierwsze Q&A na moim kanale. Pytałam się Was na moim Instagramie i na moim fanpage'u, czy chcielibyście taki filmik. No i zadaliście mi dosyć sporo pytań, także jedziemy. Jeżeli przeczytam źle jakąkolwiek nazwę użytkownika, to napiszcie mi to w komentarzu, ale czasami macie takie nazwy, że naprawdę no, ciężko jest to przeczytać. Just Me Justy pyta, czy umiesz wykonać full makijaż z konturowaniem twarzy, a jeśli tak, to czy pojawi się taki filmik? Konturowanie myślę, że umiałabym zrobić, natomiast nie robię tego, ponieważ nie czuję się w tym do końca pewnie. Ewentualnie jeżeli już używam bronzera, to tylko i wyłącznie do ocieplania twarzy. Nie wiem, tak się czasami zastanawiam, czy by nie zamówić właśnie na przykład na AliExpress jakiejś właśnie mokrej palety do konturowania i zrobić taki filmik. Natomiast wydaje mi się, że są ludzie, którzy robią to dużo lepiej niż ja na YouTubie i nie jestem do końca pewna, czy jest jeszcze potrzeba, żebym ja tam wciskała swoje 3 grosze, jeżeli chodzi o konturowanie na mokro. Kamciagie pyta, czym zajmujesz się prywatnie? Zawód, praca, branża poza YouTube. No ja pracuję w handlu, pracuję w drogerii. Gdzieś tam już kiedyś pisałam, jaka to jest drogeria, natomiast nie chcę za bardzo tego mówić, nie wiem, no nie czuję takiej potrzeby. Pewnie i tak połowa ludzi wie albo się domyśla, ale jakoś tak, no nie wiem, nie do końca chcę o tym mówić po prostu. Leia Organa 7. Jakiej muzy słuchasz? Spod jakiego jesteś znaku i czy też lubisz Wiedźmina? Siedzi w tobie geek? No dobra, no to może pierwsza część pytania. Jakiej muzy słuchasz? Wszystkiego. Słucham wszystkiego, wszystkich stylów muzyki, wszystkich rodzajów, czy to lata 90., czy techno, czy jakaś spokojniejsza muzyka. Jedynie co to chyba klasyczna mi nie podchodzi muzyka, jakiś tam Beethoven, te sprawy. Natomiast tak to słucham wszystkiego, naprawdę. Polska, zagraniczna, hip-hop, nie wiem, pop, metal, wszystko. Znaczy nie to, że cokolwiek mi puścisz, mi się to będzie podobało, tylko po prostu wybrane piosenki z każdego stylu. O tak. Jestem spod znaku ryby, jestem z marca, z 7 marca. Czy lubię Wiedźmina? Znaczy tak, próbowałam czytać, natomiast no nie podchodziło mi za bardzo. Obejrzałam ten polski serial z tym plastikowym smokiem. Było okej, choć powiem Wam, że no, ta historia ma troszeczkę większy potencjał, który nie został wykorzystany w 100%. A najbardziej to lubię patrzeć, jak Dawid gra w Wiedźmina po prostu. To mi sprawia największą przyjemność. I muszę Wam powiedzieć, że mimo, że nie ogarniam totalnie, o co chodzi w Gwincie, to za każdym razem wygrywałam, jak Dawid dał mi zagrać w Gwinta w grze.
I Dawid ma też karty do gry w Gwinta i za każdym razem go ogrywam. A i tak nie wiem, o co chodzi w tej grze. Ula Szpula. Co pozytywnego daje Ci Twoja działalność na YouTube i jakie widzisz jej minusy? Zanim zaczęłam nagrywać na YouTubie filmiki typu beauty, miałam kanał, w którym nagrywałam mniej lub bardziej zabawne filmy i jakby to nie było do końca to, co chciałam robić. Przestałam nagrywać i przez jakiś rok albo półtora w ogóle nie nagrywałam. I przez ten czas bardzo często, tak jak i teraz, testowałam różne kosmetyki. Fakt, nie nagrywałam tego, testowałam to sama dla siebie. I często w głowie sama sobie jakby mówiłam to, co bym powiedziała przed kamerą do Was. I jakby największą frajdę w prowadzeniu tego kanału sprawia mi to, że mogę się z Wami podzielić moimi spostrzeżeniami, pogadać sobie z Wami. Jestem totalnie wyluzowana na tym kanale, jestem totalnie sobą i widzę, że Wy mnie taką lubicie, tak mi się wydaje, <laughs> przynajmniej niektórzy. I największą frajdę właśnie sprawia mi testowanie tych rzeczy, to, że robię to też przy okazji dla Was, to, że Wy też piszecie mi jakieś różne Wasze spostrzeżenia, to, że mogę też poznać dzięki temu, że nagrywam na YouTubie, mogę poznać bardzo dużo innych dziewczyn i dzięki temu właśnie poszerzam swoje horyzonty. Nena Dicht pyta, gdzieś mi mignęło w którymś filmie i nie wiem, czy to przywidzenie, czy co? Kopcisz e-papierosa? Tak, kopcę e-papierosa od 2 lat, 3. Wcześniej paliłam normalne papierosy przez dość długi czas, ponieważ ja byłam bardzo niegrzeczną dziewczynką i ja w wieku 16 lat zaczęłam palić normalne papierosy. Także tak, palę e-papierosa. British Cat 89. Pozwólcie, że będę czytać cyfry po polsku. Bo tak mi jest po prostu łatwiej. Jaki kosmetyk z kolorówki lub pielęgnacji kupiłabyś sobie, jeśli miałabyś nieograniczony budżet? Z kolorówki teraz mam mega parcie. Jestem bardzo zła, ponieważ za godzinę wpłynie moja wypłata, a na stronie Sephory już są niedostępne palety Too Faced Peach, Sweet Peach. Tak, także to bym se kupiła i kupię. I będzie test, jak kupię, jak będą dostępne. A z pielęgnacji kupiłabym sobie jakiś mega drogi, bardzo dobry krem pod oczy, ponieważ zauważyłam ostatnio, że zaczęłam się starzeć i robią mi się zmarszczki. I chciałabym się ich pozbyć. Wiśniewska Klaudia. Jaka była Twoja największa szalona rzecz, którą zrobiłaś w życiu? Teraz Wam troszeczkę mogę zbyt dużo siebie odkryć. Nie wiem, czy to źle, czy to dobrze. Zobaczymy. Postawienie wszystkiego na jedną kartę. Zakończenie 5-letniego związku. Wyjechanie na drugi koniec Polski, żeby zacząć nowy związek z chłopakiem, którego znałam głównie przez internet, a widzieliśmy się wcześniej na żywo z 5 razy.
Rzucenie wszystkiego, przeniesienie się na drugi koniec Polski. I jestem już z nim 3 lata. Pozdrawiam Dawida. Drugie pytanie od Klaudii. Czy czujesz się spełniona w tym, co robisz na co dzień, czyli praca YouTube? Myślę, że tak, choć praca prywatna poza YouTube'em daje czasami w kość. Myślę, że tak jest w każdej pracy, że nie zawsze jest kolorowo. Jeżeli chodzi o YouTube, czuję się spełniona. Jeżeli jest jakaś aktywność pod filmami, widzę, że piszecie, że Wam się podobało, albo nie podobało, albo jakieś Wasze ogólnie spostrzeżenia, wtedy jestem najbardziej zadowolona i dumna z filmu, pod którym jest właśnie najwięcej aktywności, bo widzę, że jest jakiś odzew po prostu. By Caroline pyta, kiedy zaczęłaś się malować? Zaczęłam się malować, nie wiem, w wieku 15-16 lat, ale mój makijaż wtedy wyglądał tak, że używałam czarnej kredki do oczu i tuszu do rzęs. Kredkę sobie nakładałam na dolnej powiece, ją rozmazywałam po prostu palcem, jakoś tak bez większego, nie wiem, ładu i składu. Nakładałam tusz do rzęs i tak wyglądał mój makijaż. Pełny makijaż, czyli podkład i puder, zaczęłam dopiero nakładać w wieku 21 lat. Mniej więcej jak zaczęłam pracować właśnie w drogerii. A jak zaczęłam pracować w drogerii, to ja nawet nie wiedziałam, co to jest podkład, po co, jaki, dlaczego, czemu w ogóle dziewczyny nakładają sobie szpachlę na twarz. Ale zaczęłam się potem tym interesować, no i wylądowałam tutaj. Just Me Justy zadała kolejne pytanie. Jeśli mogłabyś zmienić swoje... Aha, jeśli mogłabyś coś zmienić w swoim wyglądzie, to co by to było? Schuść. Nie, przede wszystkim chciałabym wybielić zęby. Wiem, że dla jednych to może się wydawać takie hop-siup, natomiast ja nie mam tak pieniędzy za bardzo, żeby pójść do dentysty i sobie strzelić za 5 stówek wybielanie, a wszystkie inne środki, na które finansowo jakby mnie stać i są dla mnie przystępne, nie spisują się i nie wiem, no jeden dentysta powiedział mi, że mam żółtą kość, inny, że da się to wybielić, ale trzeba wybielić 5 stówek. Także no to jest to, co bym chciała najbardziej zmienić i to mnie najbardziej wkurza, <laughs> jak montuję filmy właśnie i widzę białe gałki moich oczu i żółć moich zębów. Orla 1. Twój kosmetyk, bez którego nie mogłabyś się obyć, to? Ej, wiecie co? Nie, nie ma chyba takiej rzeczy. Nie wiem. Tego wszystkiego jest tak dużo, że nie wiem. Drugie pytanie. Czy lubisz gotować? Gotować uwielbiam. Swego czasu ogólnie miałam takie ambicje, żeby skończyć angielski, zrobić sobie certyfikat FCE, pójść do gastronomika i być taka anglokucharą. No ale mi nie poszło, niestety. Znaczy, ja nawet nie poszłam do gastronomika. Czy mam jakieś popisowe danie? Jest to żurobarszcz. Dobrze słyszycie?
Robię go z proszków, winiary, żurek i barszcz. Daję tyle samo żurku i tyle samo barszczu tych proszków i daję śmietanę, jajka, kiełbaskę, ale musi być bardzo dobra kiełbaska, boczek wędzony i to jest właśnie taki ni barszcz, ni żurek, taki żurobarszcz, ale każdy, kto to je, to po prostu uszy mu się trzęsą i jest przezachwycony. Czarna AO. Jak idzie walka z ćwiczeniami? Jakimi ćwiczeniami? Laska, ja się odchudzam samą dietą jak na razie. To twój naturalny kolor włosów? Tak, to jest mój naturalny kolor włosów. Gdzieś tam tutaj Wam zaraz migną zdjęcia z mojej historii sfarbowania włosów. A miałam już i blond przez jakiś czas, i jakieś balejaże, i czerwone, rude, wszystko co mogłam tylko mieć. Natomiast jak przeprowadziłam się 3 lata temu, prawie 3 lata temu na Śląsk, albo 2 lata? 2,5 roku temu, <laughs> to mi się nie chciało farbować włosów, ponieważ musiałam sobie robić to sama, a nie chciało mi się chodzić do fryzjera na farbowanie, ponieważ ja zawsze byłam przyzwyczajona do farbowania w domu. I przestałam farbować i w sumie jest ok. Montek 87. Ja bym chciała wiedzieć, o ile nie narusza to twojej prywatności, czym się zajmujesz oprócz YouTube? Aha, no to to pytanie już było. I drugie pytanie od ciebie, czy jest opcja, byś nakręcała filmiki typu Get Ready With Me oraz vlogi? Jeden filmik typu Get Ready With Me był już na moim kanale i w sumie stwierdziłam, że to chyba nie do końca jest to, ponieważ wiecie, dziewczyny, które mają jakoś tak mnóstwo, dużo nowości, które chcą Wam pokazać w jednym filmiku, robią właśnie Get Ready With Me i pokazują Wam te rzeczy. Ja natomiast nie mam tego jakoś super dużo, ponieważ no, budżet też mnie troszeczkę ogranicza. A lubię testować pojedynczo te wszystkie rzeczy, dlatego wolę po prostu dla Was nagrać osobno test podkładu, test cieni, test czegoś tam i jakby no nie mam czasu jakby gdzie wrzucić tego Get Ready With Me. A jeżeli chodzi o vlogi, ja nie do końca czuję się w tym. Nie wiem, na przykład jakbym miała nagrać Wam daily vloga, to podejrzewam, że każdy z tych filmów typu daily vlog wyglądałby tak, że bym powiedziała Wam: cześć, przed chwilą wstałam, idę ubrać dres, wsiadam na rower, jadę do pracy, cześć, właśnie przyszłam z pracy, idę spać i koniec. <laughs> Tak by wyglądał każdy daily vlog. Ja nie mam tak ciekawego życia jak, nie wiem, na przykład Hej Łobuzy, że oni tam codziennie gdzieś są, coś robią i tak dalej. Jakbym miała Wam pokazywać nawet co jem, to codziennie byłoby to praktycznie to samo. Na śniadanie płatki Nestle Fitness jogurtowe, na obiad sałatka.
Z jajkiem albo z kurczakiem. No. To były pytania z Instagrama, teraz jedziemy z pytaniami z fanpage'a. Jakiej paletki i pędzla do cieni najczęściej używasz? Na tą chwilę najczęściej nie używam żadnej paletki, ponieważ mam same pojedyncze cienie z Inglota, Sephory i kilka wyjętych z palety Naturally Yours z Zoewy. Także no najczęściej używam po prostu cieni z Inglota i pędzli Zoewy. Milena Dębowczyk. Co skłoniło Cię do diety? Zauważyłam, że niektóre vlogerki zaczynały w rozmiarze plus size, gdzie na dzień dzisiejszy są lżejsze i u Ciebie ostatnio także padło słowo dieta. Pewnego pięknego dnia przychodzę do pracy i jedna z dziewczyn w pracy, a nas jest łącznie 7, mówi, że się zaczyna odchudzać. Mówię, okej, fajnie, powodzenia. Przychodzi druga, mówi też, że się odchudza. Przychodzi trzecia, mówi też, że się odchudza. I w końcu wszystkie oprócz mnie zaczęły się odchudzać, a stwierdziłam, że kurde, w sumie to ja z nich wszystkich jestem najgrubsza, więc to ja powinnam zapoczątkować taką fazę u mnie w pracy. Mówię, dobra, no to nie będę inna, też się będę odchudzała. No i to mnie skłoniło do diety, że w sumie poszłam za instynktem stadnym. Amelia Jamrus pyta, co najczęściej robisz w wolnym czasie? No więc ja ogólnie tego wolnego czasu nie miewam zbyt wiele, a jak już go mam, to nagrywam dla Was filmy. No bo ja pracuję powiedzmy 5 dni w tygodniu, 2 dni wolne mam, więc jeden dzień cały poświęcam w sumie z tego tygodnia na nagrywanie dla Was filmów i dlatego też często jest tak, że przez 5 filmów pod rząd ja jestem w ten sam sposób ubrana, umalowana czy coś, ponieważ no wykorzystuję ten jeden dzień w tygodniu, żeby nagrać dla Was kilka filmów, żeby jakby nie było takiej dziury na kanale. No i w sumie to najczęściej robię w wolnym czasie. Ale podejrzewam, że jak się przeprowadzimy z Dawidem do Szczecina z powrotem, to się zmieni, ponieważ tutaj na Śląsku nie mam zbyt dużo znajomych, także nawet tak nie mam za bardzo gdzie, z kim wyjść na jakiś shopping czy coś. Drugie pytanie od Amelii. Jakie filmy najbardziej lubisz nagrywać? Wiecie co? I to mi chyba zostało jeszcze z kiedyś. Najbardziej lubię właśnie nagrywać Q&A. Lubię odpowiadać na wasze pytania, żebyście mogli mnie bliżej poznać. Nie wiem, no to najbardziej lubię. Asia Różalska. Co spowodowało, że postanowiłaś dzielić się swoim makijażem i nie tylko na YouTube? To już chyba mniej więcej w którymś pytaniu odpowiedziałam na to pytanie. Anna Piosik. Sama szkoliłaś się w makijażu, czy jakaś szkoła, czy z YouTube? Znaczy, powiem Wam, że bardzo dużo wiem z YouTube'a. To by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli chcecie zadawać mi pytania do kolejnego Q&A, zadawajcie je tutaj pod tym filmikiem. Nie ma znaczenia, czy je oznaczycie jakimś P w kwadraciku, Q, czy tam czym chcecie. Po prostu, jeżeli chcecie napisać jakieś pytanie do następnego Q&A, piszcie pod tym filmikiem. Już nie piszcie mi pod tymi postami na fanpage'u i na Instagramie dotyczącego Q&A. Dziękuję bardzo za te pytania, które mi zadałyście do tego filmiku. No i dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.